Yo, siemano, z tej strony Doomer w ostatnim odcinku pierwszego rozdziału. Boże, i co to jest? Miałem ostatnio za dużo. Ostatnio miałem za dużo chyba to. Ale teraz dźwięk jest cichy, a on się rozkręca? Dobra, zrobimy tak. Load game i nagranie, tak to. No. To jest poziom króciutki. <laughs> A tu można ją łatwo zabić. Jeszcze coś zobaczymy. Od razu bierzemy mapkę. Ach, jakby one tak na hita padały. No i lecimy dalej. Czy to był sekret? To jest jeden z poziomów, więc nie mam tu się co za bardzo wysilać. Chodzi coś innego. Nie ma co zbierać amunicji, bo ogólnie ta gra jest tak głupio według mnie zrobiona, że po tym rozdziale po prostu też jest trudniejsza przez to, nie? Ale po tym rozdziale usuwają się bronie i wszystko, co zdobyłeś. Zaraz wam powiem, dlaczego nie mogę się wystawić. Ale wolę rozwalić te gówna najpierw. Ogólnie, jak pewnie wiecie, po moich odcinkach choćby, miejsca takie jak te nigdy nie są puste. Chodzi mi oczywiście o te takie dwa zielone punkty. I zaraz coś wyjedzie, coś czego jeszcze prawdopodobnie nie widzieliście w życiu. To jest Bałron of Hel. Cholernie mocne gówno. A jak widzicie, 160 na strzała. Właśnie to jest jedyny moment, kiedy w sumie, kiedy przydaje się wyrzutnia rakiet, nie? Jeden schodzi na... Jeden baron schodzi na 6 dobrych uderzeń. No. Koło. Tak, i zaraz wam pokażę najbardziej chamski moment w tej grze. Co jest? Lol, o co chodzi? Żeby wyczyścić ten chuj ode mnie. Sakra. No. I kończycie poziom tak, naciskamy i lecimy do góry. A, nie chcę mi czekać. No. Wszystko fajnie, super. Kończymy 8. poziom, ja pierdzielę. To już tak szybko minęło, zarąbiliście, świetnie, dobra, idziemy dalej.
No. Ogólnie nie dałoby się ich zabić, nawet jeżeli zabiłbyś wszystkich. Nawet jeżeli wpisałbyś kod na nieśmiertelność, przeżyłby, nie przeżyłbyś, po prostu. I to jest koniec pierwszego rozdziału. Po prostu, tak się kończy. Nic tu nie ma do dodania. Po prostu teraz wybierasz następny rozdział, jest są 4. No i następny będzie The Shores of Hell. No. Powiem, Inferno jest tak trudne na tym poziomie trudności, że naprawdę trudno się gra. No ale ten dwójeczka jest łatwa. I przejdziemy do niej w następnym odcinku, czyli już jutro 6? Nie, który jest dzisiaj? A kogo to interesuje? 5 zobaczycie najnowszy odcinek. Nie, 6, miałem rację. No, 6 zobaczycie nowy odcinek Dooma, no, z nowego już rozdziału. No i mam nadzieję, że ten był jakiś tam do przyswojenia. <laughs> Jakkolwiek ta sentencja brzmi. Do zobaczenia. Znaczy, usłyszenia. Ja pierdolę. Nieważne, hej. <laughs>